Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak wspomniałem, miałem tu wrzucić trzy od razu, ale dobra. Szkoła. Szkoła, zobaczcie, e, mają duży problem. Starsi bracia z episkopatu i cała ta e, wspólnota opozycyjna, bo to jest jedna wspólna banda. <laughs> Banda nazywa, kiedyś niektórzy, niektórzy mówią banda czworga, tam banda pięciorga, nieważne. Wszyscy grają w tej samej drużynie, nie ma żadnej opozycji, nie istnieje opozycja w tej chwili w kraju. Ale wracamy do szkoły. Słuchajcie, jest problem. Ja, tak jak wspomniałem, ja nie oglądam aż tak często mediów um, tych nazistowsko-komunistycznych, czy też rządowych, czy jakichkolwiek T V, czy radio, ale niestety jak przerzucasz kanały, czasami się coś trafia, a nawet stwierdziłem, że od czasu do czasu to, to trzeba to obejrzeć. Trzeba, żeby się zorientować w sytuacji, gdzie się znajdziemy. I wracam do tematu szkoła. Słuchajcie, jest problem. Po tych studiach chodzą jacyś dziwni ludzie i płaczą, że rząd nie przygotował szkół na otwarcie nowego roku szkolnego, a zostało już kilkanaście dni do nowego roku szkolnego i jest problem. I jest problem, ponieważ ci mm, opłaceni agenci, dyrektorzy szkół i tak dalej płaczą w tych studiach, że szkoły są nieprzygotowane i nie należałoby ich otwierać. Ale co jest tego powodem? Słuchajcie, <clears throat> powodem jest to, że oni zdają sobie sprawę, też nie są głupi, z kim mają do czynienia. To nie jest tak, e, dzieci, weźmy na, ta, na tapetę, dzieci i młodzież, to nie my, starzy wyjadacze, jeszcze pokomunistyczni, niektórzy tak jak, no niestety nawet ja, którzy potrafią z różnych sytuacji się wykaraskać, ponieważ umieją oszukiwać, kłamać i to nie to, że, że to robią, ale jesteśmy tego nauczeni. Lata, lata mm, zniewolenia, lata oszustwa, nawet tego stalinowskiego, nawet tego P R L-owskiego doprowadziło do tego, że mm, dorośli, przynajmniej moje pokolenie, jest cwane. Po prostu jest cwane. Jeżeli wiesz, znajdziesz się w sytuacji, gdzie nie masz wyjścia, potrafisz, przynajmniej większość, ja nawet znam tak znajomych, którzy nie są złymi ludźmi, żebyśmy to dokładnie zrozumieli. Ja nie mówię tutaj o tym, że <clears throat> o przewałach, ale jeżeli znajdziesz się w sytuacji takiej, że nie masz wyjścia, potrafisz e, oszukać, okłamać, żeby wyjść obronną ręką z danej sytuacji. E, To pokolenie, które teraz żyje, nie doświadczyło tego i nie wiem, jak to, jak to, jak oni sobie poradzą. No, no, mieli lżejsze życie, no to dobrze. Ja powiem szczerze, to jest dobrze. Natomiast wracam do szkół. Dzieci są bezwzględne. Weźmy, pomijmy młodzież, weźmy dzieci, dzieciaki nie są jeszcze tego nauczone i one są, mówią czasami <clears throat> to, co widzą, to, co myślą. Jeżeli widzą, nawet są bardzo okrutne w niektórych zdaniach i to nie jest ich winą. Czasami widzą dziecko bez ręki, no to o mama, mamo, tamto chłopczyk, dziewczynka nie ma rączki, czy tam, wiecie, czy ma jakąś wadę twarzy, o mamo, ona nie ma, czy, wiecie, one są od razu, widzą i mówią. I to jest problem. Mówimy tu o dzieciach, to jest problem, ponieważ one teraz wrócą do szkół.
I tam co w wakacjach? Ja byłem u babci, byłem u dziadka, to dotyczy również młodzieży. <clears throat> No ale to wiecie, tutaj takiego nie było nas tyle czasu. No dlaczego nas nie było? No to od razu się zarzucę pytanie. No bo jest jakiś podobno skowyt. Już tak to będę, nie będę używał tamtej nazwy, w tej fałszywej nazwy. <clears throat> Wszyscy wyją. W mediach wyją, no ale myśmy tego nie widzieli. Myśmy tego nie doświadczyli. Dziadek, babcia, nikt nie zachorował, ani z mojej rodziny, ani z... No co jest grane. <laughs> Zobaczcie, nikt tego nie widział, nie słyszał. Bzdura. Co taki nauczyciel ma do powiedzenia? Najważniejsze, że on traci prestiż. Pomijmy teraz dzieci. Ja, co ma odpowiadać takiemu dziecku? No ale to słuchaj, oglądaj, to tam głupoty gadają. I wtedy, wtedy yy, zaczyna być taka, <clears throat> taki problem mentalny. Ale teraz przejdę do młodzieży. A zobaczcie, co z młodzieżą. Jeszcze gorzej. To już są nastolatkowie, ludzie myślący. To samo, będą tak samo na lekcjach będą za to, <laughs> ale przecież nie ma żadnego skowytu. Jest kupa lekarzy na internecie, wszędzie, przecież teraz wszystko jest w internecie. Już się nie trzeba posiłkować radiem czy telewizją. I wiecie, że taki nauczyciel utraci prestiż i wyjdzie na durnia i idiotę. Bo jeżeli zacznie, no w sumie dostaje pensję i musi grać tak jak, <clears throat> jak można by to nawet tak ująć, jak mm, gospodarz płaci. <laughs> Patrz, gdzie masz, <laughs> nie, nie tak kiedyś ktoś powiedział, patrz, kto ci na chleb daje i tego, tego popieraj. I tutaj to samo jest, że taki nauczyciel nie będzie mógł powiedzieć, że tego nie ma, a jeżeli przytaknie, że nie, tak, musimy tu zaostrzenia, wyostrzenia, obostrzenia, no to ci uczniowie wyjdą na przerwę i powiedzą, ale to idiota, ale to głupek, ale to głupia baba. Przecież ta baba pojęcia o życiu nie ma, niech ona patrzy w internet, co się dzieje, wiecie. Ci uczniowie wyjdą z tych, z tych szkół, przecież to będą dyskutować z sobą. Nie widzieli się tyle czasu, pół roku się nie widzieli. Teraz zaczną o tym, o tym z automatu będą o tym rozmawiać. To, to idioci. My chodzimy do szkoły, w której jest yy, kadra nauczycielska, która powinna przekazywać nam wiedzę, być, o nie, no nie, bo przepraszam, ale być o, o klasę świadomie wyższa, a to są durnie. I takie będą, w ogóle będą nazywać ich idiotami, będą im przydomki na niektórych świrusami, głąbami, idiotami. I tak, tak to będzie. I tego się obawiają. Właśnie o to chodzi, że to jest jedno, właśnie o to, dziękuję tam, nie pamiętam, któraś, to chyba pani, któraś mi właśnie rzuciła ten komentarz o szkole na jednym z moich filmików. Bardzo dobrze, dzięki. To jest właśnie mi to <laughs> dało do myślenia. To właśnie dzięki, wiecie, nawet wy podrzucacie tematy w tych komentarzach bardzo dobrze, które można omówić. To tak, widzicie, będzie ze szkołą. I no i tyle, no. I tyle. Będę to obserwował, znaczy będę to obserwował. Ja się będę z tego śmiał, bo to, to, to w zasadzie tak, mnie w zasadzie to już nie dotyczy, ale będę ciekawostką, jak wybrną z tego. Jak wybrną z tego, czy po dwóch miesiącach nie zamkną znowu szkół. Bo tu raczej wątpię.
Wiecie co, wątpię, bo jest duży bunt kadry mm, pedagogicznej. Nauczyciele, po prostu nauczyciele już też widzą, że, że to tak dalej to, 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 to do niczego to nie prowadzi. Yy, Dla rządzących obniżenie jakości szkolnictwa jest na rękę. Tu też jest, o właśnie, chciałem jeszcze coś jeszcze to dodać, że obecnie rządzący episkopat uznał, że głupim narodem będzie jeszcze lepiej sterować. Kiedyś jak zaczęli rządzić te pięć lat temu, tak, to już będzie prawie pięć lat temu, i tam po dwóch latach czy po roku wszyscy mówili, nawet, nawet politycy, nawet zobacz, że zazdroszczą rządzącym takiej opozycji, <laughs> która zamiast być opozycją, to współpracuje z rządzącymi, że to nie jest w ogóle opozycja. A teraz można powiedzieć, że jakby tak ktoś stanął z zewnątrz, e, przyglądał się obecnym rządzącym, to można powiedzieć, że pozazdrościć im takiego społeczeństwa, takiej hołoty. <laughs> No niestety, oni mają nas za hołotę, a społeczeństwo tak się zachowuje, że tylko pozazdrości. Wszystko wykonuje w punkt, wszystko tak, jak się należy, każde zalecenie, obostrzenie, nie ma żadnego buntu, wszyscy mówią, tak, co mówi władza? To jest w ogóle pierwszy raz chyba w historii mam taką sytuację, że no, no oczywiście nie sto procent, ale mamy po raz pierwszy, tak, tak przynajmniej ja jak żyję, żeby ta społeczeństwo tak wielkim <laughs> zaufaniem obdarowało, obdarowało rządzących. No nie ma kryzysu. Musimy sobie to, to powiedzieć, no i dobrze, że go nie ma. Natomiast, e, tak jak wspominam, społeczeństwo widzi, widzi pieniądz, uważa, że jest dobrze i tyle. No dobra, nie przedłużam, trzymajcie się na razie.